Dzisiejszy pacjent to Sportster osiem osiem trzy, dwa tysiące drugi rocznik. Problem w nim polegał na tym, że oryginalny moduł od kierunkowskazów blokował się, zacinał się i nie można było wyłączyć kierunkowskazu, bądź generalnie kierunkowskazy nie załączały się w ogóle. No, raz działał, raz nie działał. Źle nie wygląda, ale chyba już jego resurs powoli się kończy. Fajne rozwiązanie, doradził kolega z forum. Polski moduł firmy Lepard A M zero jedenaście kropka cztery. W pełni kompatybilny. Firma daje moduł, przejściówkę, gdzie podpina się bezpośrednio pod oryginalną instalację, bez żadnej rzeźby. Moduł można spiąć z komputerem. Jest też do niego program diagnostyczny, który też firma udostępnia, w którym sobie możemy ustawić czas trwania, czyli długość, yy, impulsu. Możemy sobie ustawić maksymalną liczbę mignięć. Po tu ja mam ustawione piętnaście, po piętnastu minutach automatycznie się wyłącza. Możemy sobie do funkcji miękkich kierunkowskazów, czyli jeżeli delikatnie naciśniemy przycisk, to kierunkowskaz nam zamiga cztery razy tylko i się wyłączy. Możemy sobie włączyć światło awaryjne i dwie dodatkowe funkcje na dole, na dole którą, które są tutaj opisane. Bardzo fajny moduł, bardzo sprawnie działa. Jest to lekarstwo na oryginalny moduł, który jest albo ciężko dostępny, albo drogi. Wyłączył się po piętnastu razach. Teraz po czterech, bo delikatnie nacisnąłem włącznik, więc miękkie kierunkowskazy. No i postaram się jeszcze uruchomić awaryjny.
No i mamy awaryjne. A więc generalnie w porównaniu z oryginalnym modułem, no to automatyczne wyłączanie kierunkowskazów polega na tym, że sobie ustawimy liczbę mrugnięć, czyli natomiast nie dystans przejechany. Tutaj licznik nie będzie dawał impulsu, tylko automatycznie wyłączy się po ustawieniu odpowiedniej liczby mrugnięć, co robimy w programie diagnostycznym. Fajne rozwiązanie. Teraz zostanie go tylko zainstalować. Sam moduł to plug and play, z tą przejściówką wszystko pięknie działa. I za używany moduł, jak szukałem, jeden kolega proponował sześćset złotych, natomiast nic nie mówił o stanie jego. Tutaj dostajemy nową część z gwarancją, z instrukcją. No i będziemy testować, aby działało jak najdłużej.